Elo kochani, witamy na nowym kanale Nowski. Dzisiaj
Challenge: nie wypij złego napoju. Kto podejmuje pierwszy próbę? Tata czy Nikodem?
Ja chyba. Ja.
Tata!
No to prosimy o wybór.
Z jakiej strony mam zacząć?
Wybierz słomkę.
Wybieram sobie tą lewą słomkę.
No i popij. Co to jest?
Jak ci to smakuje?
Olej?
Dobrze, teraz Nikodem.
Serio? Ty się nie brzydzisz olejem? A, nie wiem, co wybrać. Mogę wybrać to.
To był chyba dobry wybór, Nikodem, co?
Woda!
Dobra, tata kolejną próbę podejmuje.
Woda!
No ja znowu?
Ty czujesz? No co?
Sok pomidorowy?
Ketchup. Teraz Nikodem?
Ketchup.
Serio? Ty się nie brzydzisz z tym?
Teraz Nikodem?
Ja się boję.
No podaj mi tą próbę. No, popij.
Co to jest?
Płyn do płukania jamy ustnej. <laughs>
Tak.
Dobra, teraz tata.
Kola?
Tak, dobrze. I może jeszcze Nikodem ostatnią próbę?
To?
Nie, wybierz coś z tego, co nie piłeś, a tata już próbował.
To spróbuj.
A to ja to piłem.
Nie.
Nie, tego nie piłeś. Spróbuj.
Ale tego to też jeszcze nie pił.
No to popij ty to. Zgadnij, co to jest.
Nie chcę tej gumy. Pyszna cola.
Tak.
Ale to są dwa dobre. Jest woda i Coca-Cola.
Dobra. Tak, dwa są dobre, trzy niedobre. No i tata jeszcze?
Ja już wszystko smakowałem.
Drugą słomkę popij. Drugą słomkę, nie od tej strony, od drugiej strony.
To jest moja.
Płyn do płukania.
Ale wy coś mało pijecie. No i ostatnią próbę jeszcze Nikodem może. Tą ostatnią.
Co to tam wypił?
Te papierowe musisz, Nikodem.
Pierwszy mi trzeci.
Papierowe. Którą wybierasz?
To.
No to próbuj. Ale...
Te oba są białe, ohydne.
No próbuj.
Jeszcze.
No to kończymy na dzisiaj nasz challenge, tak?
Jeżeli wam się spodobał odcinek, to subskrybujcie nasz kanał.
I dajcie łapkę w górę.